Witam Was bardzo serdecznie na kanale kaktus dwadzieścia cztery kropka p l. Dziś mam dla Was porównanie zegarków Casio z kalkulatorem. Mamy dzisiaj na biurku modele D B C myślnik trzydzieści dwa, D B C myślnik trzydzieści dwa myślnik jeden A, D B C trzydzieści dwa D myślnik jeden A oraz D B C myślnik sześćset jedenaście G myślnik jeden D. W kolorze tutaj złotym, jak widzimy, o czym świadczy literka G w symbolu zegarka. <clears throat> I tak, te dwa modele. Jak widzimy, jest to dokładnie ten sam, ten sam zegar, z tą tylko różnicą, że zegarek w wersji bez literki D jest zrealizowany na pasku, natomiast zegarek z literką D w nazwie jest zrealizowany na bransolecie. Bransoleta jest taka ta dość cienka. Ta koperta też może sprawić wrażenie metalowej, ale nie jest. Jest, jest kopertą z tworzywa. No, trzeba, mm, trzeba sobie uczciwie powiedzieć, że są to zegarki z niższej półki cenowej, także trudno w tej klasy zegarku spodziewać się metalowej koperty. Niemniej wykonanie tego jest całkiem niezłe w mojej ocenie. I zobaczcie, to jest bransoleta zamykana na, za takim zatrzaskiem na taki haczyk. Zobaczcie, tutaj nie ma przycisku z boku, tak jak na przykład w zegarkach Casio G-Shock, który zwalnia blokadę, tylko trzeba ją po prostu podważyć palcem. Zobaczcie, tak? I podważamy w ten sposób. Nie jest to specjalnie trudne do zrobienia, a w razie czego oczywiście wygięciem tego elementu można sobie wyregulować siłę tego zatrzasku. Tak wygląda bransoleta. Jeśli miałbym coś polecać, raczej sugerowałbym wersję na pasku. Uważam, że zegarek w tej półce cenowej na bransolecie to taki troszeczkę kwiatek do kożucha, ale to jest oczywiście moje zdanie. Poza tym mi dużo bardziej akurat z tych dwóch zegarków podoba się wersja czarna. I ten pasek też całkiem uważam fajnie koresponduje tutaj z całą urodą tego zegarka. Jedynym minusem, można by powiedzieć odnośnie tego, jest grubość szlufki, ponieważ mm, mówię oczywiście o tym elemencie tutaj, ponieważ tutaj na pasku, jak spojrzymy z boku, mamy takie fajne zgrubienie i ogólnie sam pomysł, sama koncepcja tego zgrubienia jest dobra, bo chodzi o to, żeby oczywiście pasek nie wyślizgiwał się samoczynnie z, ze szlufki, tylko że z tym zgrubieniem chyba troszeczkę przesadzono, bo dość ciężko jest go tutaj wsunąć. Widać aż jak się odkształca szlufka, ale to z kolei gwarantuje nam to, że ona się nie będzie nam przypadkowo wysuwała. Niemniej jednak jak już sobie, że tak powiem, opracujemy, jak to szybko zakładać, to będzie to, mi się wydaje, wygodne. Tak prezentuje się tutaj klamerka. Klamerka jest wykonana z tworzywa z napisem Casio.
I sam zegarek, zobaczcie, zaraz tylko rozepnę, o. Jeszcze przyjrzyjmy się dekielkowi. Dekielek dla zegarków z kalkulatorem jest bardzo, bardzo charakterystyczny. Dzięki temu tutaj takie, takiemu dodatkowemu podgięciu, no ponieważ jest to fragment, gdzie jest tutaj cała klawiatura zegarka, gdyż klawiatura tutaj posiada szesnaście przycisków w układzie cztery na cztery. No i gdzieś tutaj trzeba to podeprzeć, dlatego oprócz standardowego dekla jest jeszcze dodatkowy fragment blaszki, który to wszystko podpiera. I fajnie jest zrobiony jednocześnie dekielek, bo od razu ma wymienione wszystkie funkcje zegarka, czyli mamy pamięć na numery telefonów do dwudziestu pięciu zapisów, multifunkcyjny alarm z możliwością zapamiętania pięciu alarmów, w czym jednego alarmu śpiocha, oczywiście kalkulator, czyli główna, główna atrakcja dzisiejszego odcinka oraz podwójny czas. Nie jest to typowy czas światowy, ponieważ nie można wybrać miasta, natomiast możemy ustawić drugi czas względem czasu lokalnego. Zegarek oparty jest na module dwadzieścia osiem osiemdziesiąt osiem, jest to model D B C trzydzieści dwa w podstawie, oczywiście tutaj jest to wersja jeden A, bo jest na pasku. I tutaj też fajna, fajna rzecz, jest od razu opisane, w jakim języku będą wyświetlane dni tygodnia. I między innymi, zobaczcie, tutaj w tym miejscu mamy język polski, co od razu widać na wyświetlaczu, bo mamy dzisiaj poniedziałek. Pokażę Wam jeszcze teraz drugi zegarek, tutaj może o tak w ten sposób. I jak widzimy, one są zupełnie różne, jeśli chodzi o wygląd, ale to są tylko pozory, ponieważ te oba, oba te zegarki są oparte dokładnie na tej samej elektronice, czemu może na pierwszy rzut oka przeczyć numer modułu. Zobaczcie, ponieważ tutaj mamy opis jako trzydzieści dwa dwadzieścia osiem, ale zobaczcie, cały opis wszyscy, poza, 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 poza samym symbolem zegarka sześćset jedenaście, a nie trzydzieści dwa, jest to dokładnie te, to samo, czyli telememo, pięć alarmów, kalkulator, podwójny czas, trzynaście języków menu. I już mówię, na czym opieram swoją, swoje stwierdzenie. Zobaczmy sobie na tryb serwisowy, czyli Adjust Mode i A C. Zobaczcie, pyk, pyk, pyk. Tutaj mamy oczywiście taki pełny ekran. I tutaj mamy, i tutaj po dwukrotnym naciśnięciu przycisku A C. Zobaczcie, mamy moduł dwadzieścia osiem osiemdziesiąt osiem, czyli dokładnie ten moduł, który tutaj mamy na, w tym zegarku pierwotnie. Zobaczcie jeszcze tak i dwa razy A C i mamy dokładnie to samo wyświetlone. To oznacza, że omówienie jakby funkcjonalne tego zegarka jest dokładnie takie samo. Ten zegarek po prostu pokażę Wam za chwilkę ze wszystkich stron. Tylko to właśnie pokazuje, że Casio może zrobić kilka modułów, co oczywiście jakby nic mu nie ujmuje, bo sam moduł jest fajny i ciekawy, uważam, natomiast w zupełnie różnych obudowach. Ten zegarek również ma, również ma kopertę z tworzywa sztucznego, też ma faj-, całkiem fajne takie kwadratowe, przepraszam, prostokątne przyciski, oprócz tego przycisku Adjust, który jest okrągły, ale całkiem wygodne w użytkowaniu. Wystają dość mocno, więc bardzo łatwo jest je wyczuć. To jest przycisk Mode i tutaj przechodzimy sobie przez funkcję. Tu jest właśnie ten, ten database, czyli dwadzieścia pięć zapisów do książ- książki adresowej, telefonicznej. Mamy kalkulator, mamy alarmy i sygnał godzinowy, mamy stoper, mamy dual time, czyli drugi czas, taki jakby czas światowy, co, co ważne, od razu wyświetla lokalny czas, to jest też, też wygodne. I z powrotem jesteśmy w trybie timekeepingu. Warto zwrócić jeszcze uwagę na fakt, że zegarki, które nie, które nie są jakoś bardzo mocno wodoodporne, a oba te zegarki mają wodoodporność na poziomie chyba, potrafię podać dokładnej głębokości, bo nie, nie jest to określone. Zaraz zobaczę, czy tu jest w ogóle gdzieś ta, ta informacja o wodoodporności. Chyba nawet nie ma. To jest ciekawe. Może tu będzie na metce. Też nie. <laughs> Ciekawe. W każdym razie wodoszczelność tego zegarka <clears throat> jest na poziomie zachlapaniowym. To zna-, zachlapaniowym. To znaczy, że nie wolno go w żaden sposób zanurzyć, nawet nie, nie brać raczej z założonym zegarkiem na ręku prysznica, jedynie powiedzmy jakieś tam mycie rąk, bycie w deszczu. Czyli takie bardzo, bardzo powiedzmy, bym powiedział, że słaba jest ta wodoszczelność, ale co się z tym wiąże? Zegarek ma bardzo głośne dźwięki. W porównaniu do innych zegarków, którymi ja na co dzień mam do czynienia, czyli z zegarkami Casio G-Shock, to ten zegarek jest super głośny i dzięki temu tu jest szansa, że w ogóle alarm kogoś obudzi, bo moim zdaniem w G-Shockach to jest raczej mało, mało prawdopodobne, a już w Screwbackach, czyli tych zegarkach z zakręcanym dekielkiem, które są niesamowicie szczelne, to już w ogóle. Tu podobnie bardzo głośne dźwięki przycisków, a tym samym alarmów będą bardzo wygodne. Inaczej zobaczcie, w tych zegarkach rozwiązano klawiatury. Tutaj mamy klawiaturę zupełnie płaską. Przejdziemy po niej palcem, tu nie ma żadnych jakby... Ta siatka jest tylko narysowana, ona nie jest w żaden sposób wyczuwalna. Tu natomiast, jak spojrzymy pod kątem, te przyciski są takie półprzezroczyste i są takie fajne, matowe. Bardzo ładnie, zaraz postaram się Wam to na zbliżeniu pokazać. Bardzo ładne jest, zaraz gdzieś tutaj musimy złapać ostrość. O, ja chyba łapię ostrość, tylko same przyciski są tak skonstruowane, że ta ostrość jest trudno łapalna, bo tutaj jest taki jakby półprzezroczysty materiał. Bardzo, bardzo ładnie na żywo jest to zrobione i nie potrafię tego oddać tutaj na kamerze niestety, ale uważam, że jakość wykonania tej klawiatury i to stopniowanie tutaj takie jakby takie schodki można powiedzieć, o tu teraz to dobrze widać, jest bardzo wygodne w użytkowaniu. Jeżeli naprawdę będziemy tego zegarka używać jako kalkulatora, to tutaj nawet powiedzmy, że takim palcem, czyli jakimś kciukiem większym naciśnięcie, naciśnięcie tutaj przycisku nie jest jakoś specjalnie problematyczne. Teraz nie, muszę znaleźć coś, co będzie tutaj aktywne w tym momencie. Może włączę kalkulator, będzie łatwiej. O, bo tak, to te przyciski są w ogóle jakby nieaktywne. O, i wcale nie trzeba dużej siły, żeby ten przycisk nacisnąć. A i to, to naciśnięcie jest całkiem pewne, bym powiedział, także tutaj nie ma, nie ma specjalnych problemów z, z naciskaniem tych przycisków.
A jednocześnie jest to wygodne, bo jest to wyczuwalne. Tu jest nieco inaczej, zobaczcie, w tym w sześćset jedenaście wygląda to tak, że też te przyciski oczywiście dużym palcem można nacisnąć, tylko to jest bardziej już tak na wyczucie. Ja muszę wiedzieć, o, teraz chciałem nacisnąć piątkę, naciskam dwójkę. To już trzeba raczej, o, teraz spróbuję, to bardziej można paznokciem, tylko też robimy to nie mocno. Naprawdę bardzo małej siły wymaga naciśnięcie. Jak trafimy paznokciem, o, to to jest dosłownie dotknięcie niemalże. To jest akurat wygodne. Trzeba się tego jakby nauczyć i, i przyzwyczaić do tego. Więc myślę, że jest to jak najbardziej do zrobienia. Aczkolwiek no, w mojej ocenie ten zegarek z tych trzech prezentowanych jest najwygodniejszy. Zarówno w użytkowaniu, a jeszcze tutaj wa- warto zwrócić uwagę na jedną ważną rzecz, mianowicie zobaczcie, czytelność wyświetlaczy. Dwie kwestie. <laughs> Jakiś paproszek nam się dostał. Tak, dwie kwestie. Po pierwsze, grubość cyfr. Tu są cyfry znacznie grubsze od cyfr w sześćset jedenaście, tutaj w tym D B C trzydzieści dwa to po pierwsze. Po drugie kontrast, czyli jasność, ciemność cyfr do jasności tła. Tutaj one, te cyfry są znacznie jaśniejsze. To być może teraz widzicie takie miganie w kamerze, ale to tego na żywo nie widać. To tylko, że tak powiem, odświeżenie kamery powoduje taki, taki efekt. Także tego migania normalnie na żywo nie, nie, raczej nie, nie zobaczycie. Tu natomiast te cyfry są znacznie takie żywsze, czytelniejsze, bardzo takie mięsiste i naprawdę no tutaj czytelność tego zegarka nie pozostawia nic do życzenia. Niektóre powiedzmy, dużo wyższej klasy zegarki, Casio G-Shock, nawet te za ciężkie tysiące złotych, potrafią mieć dużo mniej czytelne wyświetlacze pozytywowe niż ten oto kalkulator. Tutaj podobna sytuacja będzie w tym, w tym srebrnym. Zobaczcie, to jest bardzo zbliżone. Tu nie jest, tutaj akurat jeszcze mam założoną folię taką zabezpieczającą na wyświetlacz oryginalną, tu ją zdjąłem właśnie do prezentacji, ale jak widzicie, to jest w zasadzie, to jest chyba ten sam wyświetlacz, także tutaj nie ma specjalnych różnic, tutaj po prostu może inaczej troszeczkę wyglądać bez tej folii. Na koniec jeszcze Wam pokażę porównanie z modelem takim totalnie podstawowym, czyli modelem C A pięćdziesiąt trzy W. To jest akurat zegarek używany, tutaj od, udostępniony przez kolegę. Zobaczcie, jak to wygląda w porównaniu. Ten zegarek D B C trzydzieści dwa jest większy, jeśli chodzi o wysokość. I tutaj klawiatura jest zupełnie inaczej rozwiązana. To są po prostu przyciski gumowe, wystające. Czyli trzeba mieć naprawdę taki, no, też trochę wyczucia i palec w miarę, w miarę szczupły i, i niezbyt duży, żeby dobrze te, dobrze te przyciski trafiać i sobie je tutaj naciskać. Ten zegarek ma mniej funkcji, ponieważ nie ma na przykład podświetlenia. Przejdźmy sobie w ogóle przez jego menu. Co my tu mamy? Kalkulator, alarm, czas światowy i stoper. Czyli w zasadzie poza, oświetla-, poza podświetleniem jest to w zasadzie to samo. No niemniej jednak tutaj też jest taki water resist, taki zupełnie podstawowy, czyli on nie ma tutaj określenia głębokości. Także tutaj, jeżeli tu jest napis water resistant, a tutaj go nie ma, to może być tak, że ten zegarek w ogóle nie jest water resistant. Zaraz spójrzmy jeszcze.
Tak, ten zegarek chyba w ogóle nie ma jakby klasy wodoszczelności, także ja przepraszam, że się pomyliłem na początku, mówiąc, on raczej nie ma tutaj, nie, nie ma, nie ma, nie ma słowa tutaj o wodoszczelności, także on nie, nie ma w ogóle jakiejkolwiek tutaj wodoodporności, także musicie mieć to, mieć to na uwadze. Ten natomiast ma właśnie tutaj oznaczenie W R, takie podstawowe, bez określenia głębokości, czyli jest to zwykły, takie właśnie antyzachlapaniowe, takie, że można ręce w nim umyć i to wszystko. I też jest na pasku, pasek jest troszeczkę inaczej zrealizowany, w mojej ocenie ładniejszy pasek jest tutaj w tym D B C trzydzieści dwa. Jak sobie porównamy oba te paski, to jest oczywiście moja prywatna ocena, ale no, tak według mnie wygląda po prostu fajniej. I tutaj co jeszcze możemy porównać? No z boku tutaj mamy cztery przyciski, yy, znaczy tutaj mamy po dwa przyciski z każdego boku. Tutaj mamy tylko dwa przyciski po prawej stronie, jeden do ustawień, drugi jest to mode i nie ma, nie ma tutaj żadnych z boku, więc no, to jest, mówię, dużo prostszy model. Także podsumowując, dla kogo w ogóle ten zegarek? Moim zdaniem ogólnie seria zegarków z kalkulatorem nie jest dla każdego. No nie każdy chce mieć coś takiego jak kalkulator na ręku. Jest to na pewno zegarek dla no, fanów jakichś tam technologii, fanów przede wszystkim lat osiemdziesiątych, bo generalnie początek historii zegarków Casio z kalkulatorem to są, to, to jest sam początek lat osiemdziesiątych. Znaczy ogólnie kilku producentów produkowało już zegarki wcześniej, natomiast Casio, Casio w zasadzie jako główna marka odniosła sukces na rynku światowym, ponieważ oprócz faktu, że te zegarki robili fajne i znaczy jakby sprawne i z, funkcjonalne, można powiedzieć, no przede wszystkim było na nie zapotrzebowanie na rynku. Po prostu można powiedzieć, było cool mieć taki zegarek. Przede wszystkim yy, dlatego też yy, te zegarki występowały w filmach. No to jedno drugie, jedno drugie nakręcało, można powiedzieć, że jak ktoś zobaczył na przykład na yy, taki zegarek na nadgarstku Martiego McFly'a z yy, Powrotu do przyszłości, no to młodzież chciała mieć taki zegarek, bo film dla młodzieży wtedy był, w tamte czasy był świetny. Wtedy akurat Marty McFly, McFly miał, czyli, czyli Michael J. Fox, który, który go grał, miał na nadgarstku poprzedni poprzednik ten, tego zegarka, czyli model C A pięćdziesiąt. To jest model bieżący, do, do dzisiaj produkowany C A pięćdziesiąt trzy W. Natomiast ten zegarek może nie jest już tak kultowy, ale jeżeli właśnie moim zdaniem, jeżeli już brać sobie coś, chcieć mieć na przykład w kolekcji, czy po prostu normalnie używać na co dzień takiego zegarka, to właśnie ten model. W mojej cenie jest najfajniejszy z tych wszystkich. Bardzo wygodna klawiatura, łatwo wyczuwalne te przyciski. Naprawdę to jest taki jakby zegarek użyteczny, da się go używać w odróżnieniu od na przykład tego, gdzie no naprawdę trzeba się nauczyć trafiać w te przyciski, to będzie no loteria, czy my trafimy tu w dwójkę, w piątkę, czy w ósemkę, jak przed chwilą to widzieliście, jak próbowałem to zaprezentować. Tutaj tej wątpliwości nie ma, ponieważ jest, te przyciski są fajnie rozdzielone i tu nie ma, nie będzie problemu, a jednocześnie bardzo wygodnie pracują te boczne przyciski. Przechodzimy sobie tutaj pomiędzy różnymi modami.
Zegarek ma też autopodświetlenie, ma różną długość podświetlenia, może być trzy sekundowe lub półtora sekundowe. Ma też taką funkcję prezent-, autoprezentacji. Zobaczcie, jak przytrzymam przycisk Mode, co się dzieje. Teraz zegarek prezentuje wszystkie języki, w jakich może wyświetlić dzień tygodnia. I za chwilę jeszcze będzie prezentował jeszcze jego funkcję. Najpierw przeleci sobie przez wszystkie dni tygodnia, zobaczcie. Teraz pokazuję właśnie data, database, telefony, kalkulator, różne funkcje właśnie kalkulatora, alarmy, stoper, czas światowy, znaczy ten dual time i tryb timekeepingu i dalej znowu będzie zmieniał o, języki, tak na okrągło, dopóki nie wyłączy, nie wyłączymy, czyli nie naciśniemy jakiegoś przycisku, w tym przypadku mode i z powrotem wyświetlamy dzień tygodnia. Ok, słuchajcie, mam nadzieję, że prezentacja Wam się podobała. Jeśli tak było, zapraszam do pozostawienia łapki w górę, skomentowania, zadawania pytań w sekcji komentarzy i zapraszam oczywiście na stronę kaktus dwadzieścia cztery kropka p l. A tymczasem dziękuję Wam serdecznie za uwagę i do usłyszenia w kolejnych filmach.